Dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj szybki przekaz na tak lub nie. Macie trzy możliwości do wyboru. Możecie sobie podłożyć pod każdą z nich jakieś pytanie, dylemat lub ewentualnie pomoże Wam to potwierdzić Wasze jakby przeczucia, odczucia czy wiedzę na dany temat. No to wybieramy. Tak? 1, 2, 3. Podkładamy sobie sprawy. Dla jedynek odpowiedź jest na tak. I tutaj masz zaufać swoim odczuciom, przeczuciom, intuicji. Słuchaj też swojego serducha. Pięknie. Dwójeczki. Też jest na tak. I tu jest też pokazane, że to jest odpowiedni czas. Teraz działaj. To jest ten dzień. To jest Twój dzień. Ok, super. I trzecie, na nie. Tutaj jest na nie i to jest pokazane, żeby to już done, to czyli już nie, tu już nie ma możliwości, to z tego należy się wycofać, no nie. I tak, takie bym powiedziała nawet definitywne. Natomiast Wasz wybór, Wasza wola. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.